Cześć i dzień dobry w 34. odcinku z Różnic w Drzewie Genealogicznym i przechodzimy do rozgrywki. Czy ty możesz licencjonować utwory? Już? Tak, możesz. I to ci zapewni sławę. Super. Ty, młoda, zdejmij dekorację. A można zdjąć całkowicie, czy... A może ty, Matias, możesz? Okej, zdejmij ozdobę. Tylko ty możesz. Dobra, a ty co musisz? Ty jesteś super gwiazda? O! Wszyscy wiedzą, że Matias jest super gwiazdą. Na znak powszechnego uznania. W sumie jak to będę czytała, to możesz sobie ćwiczyć przemowy. Na znak powszechnego uznania dla jego osiągnięć przyznano mu tabliczkę sławy. Może się teraz udać na Starlight Boulevard, by w towarzystwie pełnych entuzjazmu Simów wziąć udział w ceremonii umieszczenia jej w alei.
Noi. Noi. Fras Mopsel? Jiti Hish Pipsalagush? Fima.
Wspinając się na wyżyny popularności, Matias zyskuje 3 kolejne punkty sławy oraz dostęp do bonusów sławy najwyższego poziomu.
Siwag Mabish Splorab Shana. Nerve Ozam.
Niestety wszystko to powoduje, że traci on kontakt z rzeczywistością znaną zwykłym simom.
Yambasa Sator. Ooh, ooh. Harnuzam. Huh? Elfris Yambara.
Jest bardziej podatny na nabawienie się dwóch kolejnych dziwactw.
Ina. Yabana Bujing. Wuji.
Ale tutaj ma cech dużo.
Endo. Snur.
Gwiazda u szczytu sławy.
Fima. Siwag Mabish Splorab Shana.
Dobra, mamy punkty. I sam szczyt osiągnięty. To co możesz robić? Paczka. Wezwij swoją świtę. Może znajomych. Potrzebuję paczki. To jest zła sława. A weźmy to, skoro mamy jeszcze 3. Co tu jest znane nazwisko? Dobrze. I co dalej? No, bierz to. I możesz jeszcze ciepła posadka. No i super. I Matias jest super gwiazdą.
Who yives?
I spełnienie aspiracji.
Unana. Hana.
I świetnie. Bierzemy nową, nie bierzemy. Marie cały tydzień pracowała dla prestiżowego klienta nad jego wystawą ozdobnych krzewów. Wydarzyła się jednak tragedia.
Marie przypadkowo ścięła ulubiony okaz klienta. Teraz musi szybko podjąć trudną decyzję, czy powinna niezwłocznie wyznać klientowi prawdę, czy podjąć ryzyko, ścinając wszystkie krzewy, nazywając to artystycznym manifestem. Zetnij pozostałe krzewy. Marie konsekwentnie odcięła głowę wszystkim kształtowatym krzewom na wystawie.
Steve, Steve, Nebanagush, Lawaza, Hananiwa, Beja,
Swoje postępowanie wyjaśniła artyzmem, który kryje się w zmienianiu czegoś, co pozornie pozostaje takie samo.
Yabasa, Sato, Trovoy Wing, Yala,
Jej pomysł bardzo przypadł klientowi do gustu, a efektowny zabieg sprawił, że w ciągu tygodnia liczba odwiedzających wystawę wzrosła.
Yab, Xanahoy, Wimba, Mustia, Wabis, <laughs>
Uff, udało się.
Noi, Noi, Fras Bobsel, Chichi, Hishpixelagoosh.
To ty, Matias, jeszcze masz chyba charyzmę do przećwiczenia tylko.
E. Boyev, Hotayape, Arinuk, Pimev.
Charyzma na szóstym, no to sobie ćwicz charyzmę.
Garsa, Nodaba,
A ty możesz się pozajmować bąblem.
Nerf, Wimba, Mustia, Wabis.
Czemu ty jesteś rozgniewana? Niechciane rodzeństwo!
Ash, Lorid, Yambla, Ubinu,
Nikt go nie chciał. Spokojnie, Vanessa, nie jesteś sama. Tak nie lubisz bąbla, to się z bąblem nie baw. Tylko zajmij się, nie wiem.
Chigar,
Albo motorycznych się ucz. Ty musisz rozgrywać szachy. Rozegraj 3 partie szachów. A to idź sobie gdzieś rozegrać partię szachów. Możesz wziąć Johnny'ego. I idźcie sobie pograć razem. Dobra, ty jesteś już zmęczona tym graniem, więc pójdziesz do domu. Tam umiejętności prawie nabite. Wejdź jedna z drugą do domu. Nie musicie moknąć. A chyba, że chcesz zająć się ogrodem. Pielęgnuj ogród. A ty musisz do toalety. Leć szybko, a potem sobie weź coś do jedzenia.
Maba, Kanad. Oh.
No, a teraz wyrzuć pieluchę. No to jak nie wymaga pielęgnacji, to wracaj do domu. I też pójdziesz skorzystać za chwilę. A później bara bara, bo trzeba podnieść wam zabawę. Ty młoda, czemu się nie przebierasz?
Strój po domu i... Czy lekcje masz odrobione? A gdzie twoje lekcje? Przepraszam, tu. Dobra, uzyskaj dodatkowe zaliczenie i schowaj do wyposażenia. Dobrze, ty sobie jesz. Ty jak skończycie się bawić, wy jak skończycie się bawić, to tak. Rozmawiaj, uciszaj. Więcej. Opieka nad dzieckiem. Przewiń. Opieka nad dzieckiem, nakarm. Jeszcze na wszelki wypadek weź idź, może też zrób.
Whoa. Oh, say Getna.
O, ty młoda super, osiągnęłaś kolejny poziom umiejętności, to się ceni.
Yibsy. <laughs>
Ty się zajmujesz bąblem.
Oh. Woo, watch it.
I potem pójdziesz sobie coś zjeść. To jest bezpieczne dla wegetarian.
Sula.
Marini jest w ciąży, to dobrze. Więcej otwórz lodówkę i tutaj masz bezpieczne dla wegetarian. Może coś od razu gotujesz? To coś na przyjęcie. A teraz co możesz zrobić? Przygotuj napój, lemoniada i tutaj możesz się odprężyć. A, czyli nie możesz lemoniady przygotować. To sobie po prostu usiądź albo zdrzemnij się. Ty gotujesz. Ty śpisz. No, bąbel płacze, zaraz będzie trzeba się nim zająć. Tylko to sprzątniesz. I to sprzątniesz. O nie! Pana się wkrótce wyciągnie ząb. Etap wybredności w jedzeniu. Dobra, ruszający się ząb. To tak, co możemy zrobić? Wyrwać samemu? Dotknij ruszającego się zęba. Nie wyrwałaś? Dobra. Może za którymś razem się uda?
Czyli to tak nie działa, ok. Chris ma urodziny. To dobra. Trzeba młodego postarzyć. Christophera. A ty co tam miałaś?
This will
Wybredna w jedzeniu, duża pewność siebie. A ty postarz bąbla. I spokojny zostało wylosowane, chociaż tyle. I modyfikujemy. No to tak, ogólnie bąbel przerobiony, tam nic nadzwyczajnego nie robiłam. Tutaj niestety w losowaniu wyszło, czy stety wyszło mu, że ma zmianę, więc stwierdziłam, że ją zostawię. Także Chris, skóra ściągnięta z Matiasa moim zdaniem. Vanessa nie wiem do kogo bardziej podobna, chyba jednak do Melodii. Zobaczymy później, co z niej będzie. Taka mało Matiasowa, ale dobra, lecimy nagrać dalej. I dziecko wyparowało? Dosłownie. Dziecka nie ma. Dobrze, zrobimy tak. Może się pojawi. A ja przemebluję trochę pokój w tym czasie. O! Dziecko się zmaterializowało, super.
Ah.
Jakie tam ma potrzeby? Nie za duże, dobra. To możesz w sumie się bąblem pozajmować.
Nayavu.
Opowiedz bajkę na dobranoc.
Grabe. Amibi. Lenar.
Matias, deszcz pada, to idź pęcherz i coś sobie zjesz. Ty śpisz, to śpi.
Peru. Boy.
I myślę, że w tym momencie zakończymy odcinek. Dziecko dorosło. Drugie się dobrze uczy. Mam nadzieję, że będzie się dobrze uczyć, bo mam fajny plan. I ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.